Istnieje pięć poziomów odbierania komunikatów: ignorowanie rozmówcy, konkurowanie, komentowanie albo, co gorsza, doradzanie. Istnieje również właściwe, skuteczne słuchanie. Nazwijmy to słuchanie dopytywaniem. Według badań harwardzkich najważniejsze cechy dobrego sprzedawcy to empatia i ambicja, co oznacza, że sprzedawca dąży do sukcesu, bo jest ambitny, ale nie czyimś kosztem. Zaczynamy kolejny, najważniejszy odcinek dotyczący właściwego mówienia. Zacznijmy od modelu techniki. Po pierwsze, słuchaj na poziomie akceptacji. Po drugie, rozpoznawaj perspektywę rozmówcy. Po trzecie, werbalizuj tę perspektywę przy wykorzystaniu języka adekwatnego do aktualnie aktywnej części mózgu, czyli mów w odpowiedni sposób. A więc słuchaj na poziomie akceptacji. Słuchanie już omówiliśmy. Jest ich kilka rodzajów, a ty już wiesz, które mogą być najskuteczniejsze. Dwa. Rozpoznawaj perspektywę rozmówcy. Rozpoznanie perspektywy rozmówcy to odkrycie, dlaczego on myśli w ten sposób. Jaka jest jego logika, pod wpływem jakiej części mózgu pozostaje. Na przykład, dlaczego on kupuje tak drogo i nie chce zmienić dostawcy na tańszego. Dlaczego chce się odchudzić, a dalej je. Dlaczego nie lubi chińskich produktów, a właśnie trzyma go w rękach? Dlaczego ktoś tak ostro reaguje, krzyczy i jest zły, et cetera, et cetera. Nie zawsze jednak będziesz w stanie w pełni rozpoznać perspektywę rozmówcy. Nic nie szkodzi, tym się nie przejmuj. Mam dla Ciebie bardzo dobrą wiadomość. W większości wypadków, jeśli już odpowiednio słuchasz, to wystarczy, abyś odpowiednio mówił, a klient zacznie za Tobą podążać. Zatem przejdźmy do tego, co to znaczy odpowiednio mówić i jak to robić. W pierwszej kolejności podsumuję Ci kilka technik, kilka sposobów, które możesz do tego wykorzystać. Po pierwsze, parafraza, czyli powtórzenie tego, co powiedział klient przy użyciu innych słów, tak, aby poczuł, że go rozumiesz. Na przykład ktoś mówi, parafraza to powtórzenie sensu zdania przy użyciu innych słów, tak, aby klient poczuł się rozumiany. A ty odpowiadasz, używając parafrazy. Czy ja dobrze rozumiem? Parafraza to taka swobodna przeróbka słów klienta, która oddaje sens tego, co klient powiedział? Albo inny przykład. Takie e, wideo jak to są wartościowe, ponieważ mogę z nich korzystać jak chcę. I odpowiadasz używając parafrazy. Chcesz mi powiedzieć, że takie wideo daje ci możliwość uczenia się kiedy i gdzie chcesz? Okej. Technika numer dwa. Odniesienie do emocji albo potwierdzenie emocji rozmówcy. Na przykład mówiąc, ja też bym się tak czuł. I przykład. Klient mówi, jest pan naciągaczem. A ty odpowiadasz, nawet jeżeli to niemiłe dla mnie, jestem pewien, że ma pan powód, aby tak mówić.
Technika numer trzy. Racjonalizacja. Podanie logicznego wyjaśnienia potwierdzającego sposób myślenia klienta. Rozumiem, dlaczego pan tak myśli. Zapewne używał pan podobnego produktu, który zbyt szybko się zepsuł. Cenię sobie bezpośrednich ludzi. Mówienie rzeczy wprost prowadzi do szybkiego rozwiązania problemu. I technika numer cztery. Społeczny dowód słuszności, czyli pokazujesz, że akceptujesz postawę czy treść, którą wypowiada klient, poprzez wskazanie, że inni ludzie też tak mają, podobnie robią i podobnie myślą. Na przykład, czy ten telewizor nie jest zbyt duży? Znam wiele osób, które miały podobny dylemat. Często klienci odbierają to podobnie jak pan. Ok? Technika numer pięć. Wizualizacja. Wizualizujesz to, o czym mówi druga strona dialogu, po to, aby klient czuł, że go słuchasz i rozumiesz. Na przykład klient mówi, to jest tak delikatne, że mam wrażenie, że rozpadnie mi się w rękach. A twoja odpowiedź może brzmieć, to faktycznie wygląda na niezbyt solidne. Wyobrażam sobie, że gdy to spadnie, to tak jak pan mówi, rozpadnie się w drobny mak. Technika numer sześć. Warunkowe przyznanie racji. Przykład. Widzę, że jest pan zdenerwowany i zapewne ma pan powód, żeby się tak czuć. Jeżeli jest tak, jak pan mówi, to ma pan rację. Czyli przyznajesz komuś rację, ale pod spodem, czyli niezauważalnie dla klienta, ukryty jest twój warunek. A więc dosłownie brzmiałoby to tak. Ma pan rację, jeśli to, co pan mówi, potwierdzi się w rzeczywistości. Albo słowo zapewne, które wnosi, że być może tak jest, ale to się okaże. Niemniej zadziała to w taki sposób, że klient odczuje ulgę, poczuje się zrozumiany i w ogóle nie zwróci uwagi na ten warunek. Technika numer siedem. Przyznanie racji w stu procentach, czyli jeśli jest faktem to, co on mówi, to nie kombinuj. Przyznaj mu ją. Przyznaj mu rację. Przychodzi człowiek z dziurawym butem i mówi, że sprzedałeś mu dziurawy but. Nie kombinuj. Przyznaj mu rację. Nie wygrasz z rzeczywistością. Technika numer osiem. Przeprosiny warunkowe. Przeprosiny warunkowe działają podobnie jak warunkowe przyznanie racji. Przepraszasz, ale z ukrytym warunkiem i używając dużej generalizacji, dużego uogólnienia, czyli na przykład z góry przepraszam za cokolwiek, co było nie tak z naszej strony. Przepraszasz, ale jednocześnie nie przepraszasz. Stawiasz warunek, że twoje przeprosiny są aktualne tylko w przypadku, gdy faktycznie zawiniłeś. Efektem tego będzie obniżenie napięcia emocjonalnego u klienta. Technika numer dziewięć. Przyznanie się do błędu w przypadkach, gdy wiesz, że faktycznie zawiniłeś lub zawinił cały zespół. Odpowiednio przeprowadzone przyznanie się do błędu niweluje negatywny stan emocjonalny i umożliwia przestrzeń na pojawienie się przyszłości, a nie pozostawanie w przeszłości. Innymi słowy, dajesz szansę na zaprzestanie rozpamiętywania. Prawidłowo robi się to tak. Przyznaj, że masz świadomość błędu i weź odpowiedzialność.
Widzę ten błąd i faktycznie ja miałem o to zadbać. Dwa. Wyjaśnij, z czego on wynika. Wie pan, ten natłok prac, pandemia, nietypowe zamówienie, to musiało być powodem. Po trzecie, przeproś. Dlatego proszę wybaczyć. Po czwarte, daj sobie głośny feedback, na przykład, wie pan, bo mogłem o tym pomyśleć wcześniej. I po piąte, skompensuj negatywne skutki. Dlatego w związku z tym, proszę pana, proponuję, że X. Pamiętaj, iż zaufanie, głębię relacji budują dobrze jakościowo rozwiązane problemy. Mimo więc kłopotu albo dzięki temu problemowi, kompensując klientowi skutki, jesteś w stanie zdobyć lojalnego klienta. A więc brzmiałoby to w całości tak. Widzę ten błąd i faktycznie ja miałem o to zadbać. Ten natłok prac, pandemia, nietypowe zamówienie były powodem tej sytuacji. Dlatego proszę wybaczyć, bo mogłem o tym pomyśleć wcześniej. I w związku z tym proponuję X, Y, Z. Technika numer dziesięć. Zadawanie pytań. Powoduje ono, że klient odpowiada. Jak mówi, to schodzi z niego napięcie. Jednocześnie ma twoje zainteresowanie i czuje się lepiej. Automatyczna część mózgu otrzymuje informację, że nie musi się bronić, że nie ma z twojej strony ataku lub agresji. Dlatego może zacząć się wycofywać, ustępując miejsca dla części racjonalnej mózgu, która może wrócić do działania. Tak stymulując negatywne emocje i zachowania rozmówcy, przejmujesz kontrolę nad jego emocjami, a dalsza część rozmowy będzie już przebiegać w kierunku, który to ty zaplanowałeś. Ta taktyka tylko początkowo wyda ci się skomplikowana, bo w rzeczywistości jest bardzo prosta. Na dziś to tyle. Dziś kończymy. W następnym odcinku podam Ci przykłady jej zastosowania w codziennym życiu. Dzięki bardzo. Twoim podstawowym zadaniem jest reagowanie ukierunkowane na obniżenie działania mózgu automatycznego u drugiej strony, a następnie wejść z nim w pozytywną relację, jak postąpiłaby osoba, która rozumie skuteczną komunikację i która jest emocjonalnie inteligentna.